Dzień dobry. Jesteśmy obecnie w warsztacie u sąsiada mojego. Teraz będę nagrywać ciągniczek Hinomoto. No i to ma kierownicę z malucha, co jest w nim ciekawe. Zamontowano koguty. Leda z tyłu. Fajny taki dżungacik z czachą. Ogólnie wykorzystywany jest do głównie rąbania drzewa. Z tego, co widziałem. Motor oczywiście ma. Łyżka była przerabiana. Jeszcze sąsiad mówił, że będzie jeszcze dorabiać widły do niego. Są halogeny, znaczek Mustanga. Silnik nie jest zbyt duży. Ma przedni napęd. A pokażę wam go z środka. Kierownica z malucha. Tutaj wajcha jest bardzo niewygodna ogólnie jest. Wlew na masce to aż tak nie przeszkadza jak w zatorach. Siodełko nawet wygodne. No i można się oprzeć tutaj wajchy i na różne bajery. Ogólnie ciągnik bardzo dobry. Ale dalej nie wiem. <laughs>